Cześć, tu Paweł i witam się z Wami dzisiaj w filmie takim już zwykłym, regularnym po tej mojej wielkiej przerwie. Bardzo się cieszę z Waszego odbioru tamtego filmu, jeżeli ktoś jeszcze nie widział mojego rozdmuchanej historii, jak to teraz trochę inaczej będzie wyglądał kanał i ten film jest jednym z przykładów tego typu. O czym dzisiaj Wam będę opowiadał, jak widzicie w tytule jest temat tego filmu, czyli najbardziej spóźnione coś, co mogłem zrobić chyba poza jednym, jednym, jednym filmem, ale mam nadzieję, że nie pamiętacie, że nie patrzycie na mój kanał od początku 2019 roku i nie widzicie, ej, tu brakuje jednego filmu bardzo ważnego. Jakbyś go teraz, Paweł, zrobił, to by już było trochę bardzo późno na ten film. Więc jeżeli go nie widzicie, to spoko, stop, koniec insightów, przejdźmy już do tego, co dzisiaj dla Was przygotowałem, czyli krótkiego, bardzo krótkiego tak naprawdę haulu książkowego z Targów Książki Warszawskich 2019, ponieważ tak, byłem na nich, o czym mam nadzieję wiecie po moich mediach społecznościowych, ponieważ tam były zdjęcia, również Was tam spotykałem, więc no te osoby już zwłaszcza wiedzą, że na tych targach byłem. Dobra, zanim Wam te książki pokażę, to tak trochę pogadam, więc jakby jeżeli ktoś tu przyszedł tylko dla książek, to sobie niech przewinie kawałek dalej, ale chcę dosłownie dwa słowa powiedzieć o targach moich w tym roku. Targi w tym roku zbiegły się z bardzo wieloma wydarzeniami z mojego życia prywatnego, że tak powiem, czyli z całkonaliami oraz ustronaliami. To są dwie takie no imprezy, jedna to piknik, druga to jest impreza na mojej uczelni się dziejące, mające spory związek z samorządem i w tym wszystkim, co ja się angażuję, więc na targi trochę miałem mniej czasu. Mimo tego pojawiłem się w piątek pod koniec dnia oraz w sobotę gdzieś tam jakoś w trakcie. Na targach mi się podobało jak co roku. Uważam, że jest to fajnie ogarnięta impreza, można sporo rzeczy zobaczyć. Niestety nie spotkałem wszystkich osób, które chciałem spotkać, zarówno z pracowników, jak i z moich znajomych, którzy również nagrywają, jak i też z moich znajomych, których chciałem tak po prostu tam spotkać, jakoś się minęliśmy. Ale wszystkie osoby, które spotkałem i z którymi czas tam spędziłem, naprawdę bardzo, bardzo mocno teraz pozdrawiam. No i przejdźmy już chyba do tej głównej części, czyli części książkowej, bo o targach to więcej nie ma co gadać. W sumie jakoś mocno nie żałuję, że nie byłem dłużej niż tyle, ile mogłem być, bo tyle, ile mogłem być, sporo fanów z tego wyniosłem, ale wyniosłem z tego książki, bo nie wiem, czy wiecie, jakie jest ogólnie moje podejście w tej chwili, zwłaszcza do kupowania nowych książek. No negatywne i chodzi tylko o kupowanie ich przeze mnie, ponieważ jak widzicie za mną jest bardzo, bardzo dużo tych książek nieprzeczytanych, a zwłaszcza tych, ponieważ jak wiecie, odkąd się przeprowadziłem, wziąłem ze sobą oczywiście książki, no raczej nieczytane, raczej takie, za które się będę chciał zabierać. No i ta półka wstydu, tak naprawdę biblioteczka wstydu, już za mną stoi trochę zbyt długo i jest mi z tym po prostu źle. No i dobra, wybrałem się na te targi z podejściem nie kupujemy.
No tak, tylko o właśnie, nie kupujemy, bo mam dużo książek nieprzeczytanych, mam co jakiś czas recenzenckie, czyli tego czasu na czytanie mam jeszcze mniej, bo nowości, jak wiecie, mnie mocno interesują. I przecież co to za atrakcja kupić sobie coś na targach, mogę równie dobrze przez internet, tam pod wpływem emocji, a i stop. Kupiłem książek 5, leżą tu przede mną, chociaż przywiozłem ze sobą z targów książek 6, książka najważniejsza dla mnie, pokażę wam ją na początku. Dlaczego? Ponieważ na targach zapomniałem totalnie o czymś takim jak antykwariaty, czyli miejsce, w którym można znaleźć książki w starszych wydaniach, książki naprawdę tanie, książki, których na przykład już nie można teraz kupić, ponieważ dajmy na to reedycja się rozeszła bardzo szybko, albo jakieś wydawnictwo czegoś nie wznawia, ma do tego nadal prawa. I zobaczycie zaraz dokładnie, o czym mówię, kiedy wam pokażę przykłady, ale zanim cokolwiek chcę, bo nie byłoby tego filmu praktycznie bez tej książki, ona mnie mocno zmotywowała do tego, co wam chcę tutaj powiedzieć, pokazać, ponieważ dostałem książkę w prezencie i śmiejemy się, że to jest mój pierwszy prezent na 21 urodziny. Dostałem książkę od Gosi. Ją możecie znać z kanału Tu Czytam, ona ją prowadzi razem z Asią i jaka jest historia książki, którą wam pokażę już może w tej chwili. Są to Niewidzialne potwory Chucka Palahniuka. Możecie tego autora znać z mojego... O, czekajcie. Z rozbitka, o którym wam mówiłem, że dostałem na święta od mojego przyjaciela, oraz z Fight Clubu, czyli jednej z najlepszych książek, jakie czytałem w życiu. Dobra, wiecie. Wiecie doskonale, co to jest za książka, już się umówmy. Jest to pozycja... To jest tak, na obecną chwilę książki tego autora w Polsce są średnio dostępne. Da się je kupić, nawet w sklepach normalnie w sprzedaży. One nie leżą na półkach, ale w sprzedaży internetowej często są, ale niektóre tytuły w ogóle zniknęły i są nie do zdobycia. I w ten sposób właśnie mamy Niewidzialne potwory. Książka zapowiada się absolutnie niesamowicie, a po drugie ma piękną historię, ponieważ jest to książka, którą czytała najpierw, jeżeli coś pokręciłem, to proszę Tu Czytam mnie poprawić w komentarzach, ale najpierw czytała ją Asia z Tu Czytam, po czym ją podarowała Gosi i ona po przeczytaniu podarowała ją mi, więc ta książka ma jeszcze większą wartość dla mnie, pomijając fakt, że jest prezentem, pomijając fakt, że jest autora, którego bardzo lubię i... No dobra, to jest następna rzecz. Zapowiada się niesamowicie, ponieważ no ja wam nie będę tu przytaczał opisu, chciałbym, żebyście sobie wygooglowali go, wyszukali Niewidzialne potwory, jeżeli ktoś nie widzi tytułu Niewidzialne potwory. Przeczytajcie sobie, bo zapowiada się jak absolutnie zakręcona książka, coś co w wakacje z ogromną chęcią przeczytam. No i ta ostatnia rzecz, czyli ta historia za nią idąca, w jaki sposób ja ją tutaj dostałem. A, no i oczywiście jest tutaj piękna dedykacja i wydaje mi się, że nikt się nie obrazi, jeżeli ją przeczytam. Pawle, zawsze popieramy twoje czytelnicze odkrycia. Asia i Gosia tu czytam, więc w ogóle piękna sprawa. Bardzo, bardzo, bardzo wam za tę książkę dziękuję. No i nie mogę się doczekać, jak się za nią zabiorę, a ponieważ jest dość mała i jest to Palahniuk, czyli to się czyta naprawdę Płynie się przez to, to mam nadzieję zabrać się za to, wziąć to sobie na jakiś wyjazd, nie wiem, może w pociągu w jedną stronę, czy w samochodzie przeczytać i podzielić się z wami, moimi widzami, jak najprędzej moimi odczuciami a propos tej książki. Jak się zmienia światło, to przepraszam, bo nagrywam w, że tak powiem, warunkach mocno letnich, słońce świeci mi z każdej strony. Jak nie widać mojej koszulki w Madagaskar, to też przepraszam, starałem się jak mogłem. No i teraz część tego, co kupiłem sam. Czyli części, kiedy razem z moimi znajomymi, których widzieliście na zdjęciach z targów. Bardzo się cieszę, że taka ekipka nam się zebrała, ponieważ antykwariaty były nasze. Pozdrawiam Was najmocniej na świecie, bo było naprawdę super. Kupiłem sobie 5 książek, no i o nich tutaj Wam mogę mniej powiedzieć, bo wiadomo, jeszcze nie czytałem, ale może bez przedłużania. Szklany klosz Sylwii Plath to jest książka, która ostatnio została dość ładnie wznowiona, jednak jak ja ją zobaczyłem w tym starym, rozpadającym się wydaniu, jak widzicie, jest tutaj moja zakładka, ponieważ w tej chwili tę książkę czytam. Kosztowało mnie to poniżej dychy, tak jak Wam mówiłem. Wszystkie te książki chyba kosztowały mnie łącznie 50 zł, więc to jest w ogóle piękna sprawa, 5 książek za 50 zł i to naprawdę nie byle jakich, o czym się zaraz przekonacie. Jest to z tej serii z Kolibrem, seria, nie wiem jak to się nazywa, ale no takich dość klasyków książkowych. Książka ta mnie po prostu bardzo interesowała, jest ona o kobiecie przebywającej w Nowym Jorku, która powoli coraz bardziej zapada się w jakieś takie swoje smutki i tak dalej. No jest to klasyk przez to, że dla tych, co by nie wiedzieli, a chcę jakby szerzyć książkową wiedzę na swoim kanale, jest pewna tragiczna historia z tą książką związana, ponieważ autorka po jej napisaniu kilka tygodni później, z tego co pamiętam, popełniła samobójstwo. Więc przez to automatycznie ta książka zyskała jakby taką dodatkową legendę. No i ja chcę ją przeczytać, jestem w połowie, póki co mi się bardzo podoba. Jest to taka książka, myślę, że w odpowiedni sposób ją czytam, ponieważ czytam ją praktycznie tylko w komunikacji miejskiej i nieraz <coughs> zdarzyło mi się czytać tę książkę na przykład, no nie wiem, wracając o pierwszej w nocy po jakiejś imprezie do domu nocnym. Oczywiście, wiecie, no jak byłem na tyle skupiony, nie wiem, nie było takiego tłumu w nocnym, bo wiecie, jak wyglądają autobusy nocne, że dało się czytać, można było usiąść i poczytać, to naprawdę taki klimat takiego trochę wyobcowania, no bardzo, bardzo mi jakby usprawniał lekturę tego. Więc mam nadzieję, że skończę tę książkę jak najszybciej i wam o niej opowiem. To była w sumie najważniejsza z 5, które chcę wam dzisiaj pokazać, ponieważ następnych jeszcze nie ruszyłem, ale Ernest Hemingway i Komu bije dzwon w tym bardzo dla mnie ładnym wydaniu, które pasuje do... O, tu wam pokażę. Do moich opowiadań Borgesa. Widzicie, że to Borgesa, nie wiem. To ta sama seria. Jest to książka niedostępna aktualnie, a kosztowała mnie naprawdę, naprawdę niewiele. Dlatego ją kupiłem bez wahania absolutnie. Książki Hemingwaya teraz, poza może Starym Człowiekiem i Morzem, Są w ogóle nie do zdobycia, z tego co ja widzę, nie wiem, wznowień nie ma. A mój przyjaciel z wydziału, z którym swoją drogą ciekawostka przez miesiąc będę mieszkał razem w Rosji, bardzo mnie zachęcał do tego autora, powiedział, że stary człowiek i może to nie świadczy najlepiej o tym autorze, że są lepsze jego pozycje, a Komu bije dzwon to już w ogóle podobno najlepsza jego powieść według niego, więc jak zobaczyłem, to nie mogłem tego nie kupić. Lećmy dalej. Przy każdej książce będę mówił trochę mniej, ale jakby rozumiecie, jestem bardziej podekscytowany tym, że je przeczytam i wam o nich opowiem za jakiś czas, niż tym, żeby wam po prostu pokazać, że przywiozłem rzeczy z targów, mimo że psy szczekają, mam nadzieję, że tego nie słychać. Mieszkam na naprawdę wysokim piętrze. Słyszę te psy po prostu... No dobra, nieważne. Trzecia książka, już prawie jesteśmy na końcu, jest to Pachnidło. Pachnidło Patryka Suskinda możecie kojarzyć z filmu, tak, jest film, który ja oglądałem, bardzo mi się podobał. Jakby ten główny zwrot <laughs> akcji i o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi też mi się bardzo podobało, jakby tak, ten główny motyw tej powieści. A ponieważ ta książka jest tak dostępna, niedostępna, w jakichś takich wydaniach kieszonkowych teraz bardziej, uznałem, że jak zobaczyłem w bardzo niskiej cenie takie stare wydanie z tej serii Kameleon, która też jest serią takich no dość fajnych klasyków, uznałem, że taką podręczną, malutką książeczkę sobie kupię i kiedyś po prostu przeczytam, mam nadzieję, że jak najszybciej. Tutaj myślę, że dalej nie ma co się rozwodzić. Dwa ostatnie zakupy i tak naprawdę dopiero tutaj mogę sobie cokolwiek wypominać, jakąkolwiek impulsywność i podejmowanie decyzji pod wpływem chwili, ponieważ są to Białe Jabłka Karola. Możecie kojarzyć tego autora, ja jeszcze z nim styczności, nigdy go nie czytałem, ale o nim dużo dobrego słyszałem. Białe Jabłka to chyba jedna z jego najpopularniejszych książek, poza tą główną, najpopularniejszą, której tytułu nigdy sobie nie mogę przypomnieć. Realizm magiczny, tak naprawdę tylko jak zobaczyłem tytuł, uznałem, że dobra, jeszcze tego nie mam, a jest naprawdę bardzo tanio, bo mówię, antykwariaty są super. No to kupiłem, tak, i tutaj więcej chyba nie chcę nic tu mówić. I Eden w ogniu Dana Simmonsa. Dana Simmonsa możecie kojarzyć najbardziej, wydaje mi się, z Hyperiona, którego bardzo chcę przeczytać, z cyklu Hyperion, Upadek Hyperiona, Endymion, Triumf Endymiona. No i jak zobaczyłem to nazwisko, myślę, to on ma jakieś takie małe książki, w sumie ona się wydaje dość, dość niewielka. A potem tutaj ciekawa historia. Spojrzałem na tylną stronę, bo się nauczyłem, że w antykwariatach patrzy się na tylną stronę i zobaczyłem taki dziwny wzór. Takie pokręcone coś. Ja się pytam pana, co tu jest napisane, bo ja widzę 5. Patrzy, mówi, no jak pan widzi 5, to niech będzie 5. No i za 5 złotych sobie takiego Simmonsa kupiłem. Czy to kiedyś przeczytam? Czy to się okaże jakaś na przykład niesamowita książka, po którą szybko nie sięgnę i będę potem sobie wypominał wszystko? Nie wiem. Po prostu klimat tych starych wydań i tych antykwarialnych, jakby to powiedzieć, tych książek tak starych, że no, najbardziej powiem wam, o co mi chodzi, jako podsumowanie trochę tego filmu, bo to już wszystko. Jakby finito. Book haul 5 książek i jednego przepięknego prezentu. Chcę tylko powiedzieć na koniec pewna wizja, która mi się teraz tak wykształca, zwłaszcza przy Szklanym Kloszu, który jest po prostu... Ja mam nadzieję, że ta książka się nie rozpadnie, zanim ja skończę ją czytać.
Taką jakąś miłość nieuzasadnioną odczuwam względem starych, zniszczonych książek. Tego, że ja tak naprawdę ją sobie wrzucam do mojego plecaka, nie wiem, jakiegoś bardzo podręcznego, do worka i się nie przejmuję tym, że to jest piękna, nowa jakaś książka, wiecie, jak te, które stoją za mną, która wystarczy, że, nie wiem, źle ją postawię, to róg się delikatnie zagnie, coś się obetrze i będzie mi potem bardzo przykro. Nie, to jest sama historia, jakby odrzucam tę fizyczność, jeżeli chodzi o tę książkę, o to, że ona jest w takim formacie i myślę tylko o tej historii, która zawsze ze mną jest i zawsze mogę po nią sięgnąć. Więc wydania kieszonkowe, a jeszcze w ogóle stare, takie antykwarialne książki, widzę w tym przyszłość jakąś. I naprawdę, wiem, że zwłaszcza Szklanego Klosza, jeżeli nie widzieliście, to wpiszcie sobie w Google Szklany Klosz, jak wygląda nowe wydanie. Uważam, że jest bardzo ładne, grafika jest bardzo ładna, to jest też w twardej oprawie, jak wiecie, ja wolę twarde oprawy. No ale coś w tej malutkiej książeczce jest naprawdę niesamowitego, co sprawia, że czyta się to zupełnie inaczej. Myślę, że jakbym miał to nowe wydanie, to trochę inaczej do tej książki bym podchodził. Więc dobra, to był tak naprawdę chwila. Film na jednym oddechu. Nie wiem, jak ja to robię, czasami się tak po prostu zakręcę, że ach, aż po prostu mi się ciemno przed oczami robi, ale chciałem wam przekazać te wszystkie moje emocje związane jeszcze z warszawskimi targami książki tak na szybko. Jeszcze raz mówię, dziękuję wszystkim, którym spotkałem oraz tym, z którymi się trzymałem przez te 2 dni, bo uważam, że byliśmy super ekipką i no zakupy zrobiliśmy fajne. Te osoby z ekipki, które nagrywają, pewnie już widzieliście na ich kanałach, co tam oni pokupowali. Więc co, to by było chyba w sumie ode mnie tyle. Piszcie, czy wy coś na targach kupiliście jeszcze, jeśli byliście. Albo po prostu, o, to jest pierwszy temat do dyskusji. Drugi temat do dyskusji w komentarzach to będą stare książki. Książki, które, nie wiem, długo was zalegały albo znaleźliście u swoich rodziców. W ogóle ja muszę pojechać do domu, nie żebym miał daleko, dzisiaj w ogóle nawet jadę, pojechać do domu i poszukać, przejrzeć to taką, możecie kojarzyć w jednych z moich pierwszych filmów 3 lata temu, widzieliście taką biblioteczkę, którą ja zawsze nazywałem biblioteczka moich rodziców. No i to jest swoją drogą, prawda? Taka z ciemnego drewna i tam są encyklopedie, ale też książki fabularne i przejrzeć, co tam jest. Albo nie wiem, jakoś wam pokazać, jakąś wycieczkę wam zrobić po tej biblioteczce, bo ja pamiętam, że tam są naprawdę interesujące rzeczy, ale <laughs> tam książki są ustawione w dwóch rzędach, o czym mi ostatnio mama powiedziała, więc tych książek jest 2 razy więcej niż myślałem. Tak, więc może tam coś ciekawego sobie znajdę. Dajcie znać w komentarzach, jak wy to widzicie, bo też bez sensu, żebym robił, nie wiem, półtora godzinny materiał, jak wam po kolei pokazuję te wszystkie książki. Nie wiem, wymyślcie coś, jak ja coś wymyślę, to to nagram, jak wy coś wymyślicie, to ja pomyślę, czy to jest fajny pomysł, czy dam radę coś takiego zrobić. Wszystko jest jakby dla nas do zrobienia, bo są wakacje na P42, czyli więcej filmów, więcej mnie. No mnie to cieszy, mam nadzieję, że was w jakiejś części też. Jeszcze raz ogromnie wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli wam się podobało, to łapki w górę będą mile widziane, aczkolwiek komentarze dla mnie są teraz w sumie najważniejsze i ten odbiór z waszej strony, kontakt, reakcja zwrotna, jakbym to mógł powiedzieć. Dzięki za obejrzenie. Ja się z wami żegnam. Widzimy się już naprawdę niedługo, bo mam całą listę, mam całą sekcję w Trello, która się nazywa Filmy na YouTube'a i tam jest tyle, tyle rzeczy do nagrania, że Do zobaczenia. Cześć!